Exfil point. Three hours.
Don't bother. This was a one-way flight, mate.
Then good luck, my friend. Slava Boga.
Dzień dobry. Moi drodzy państwo, przed nami ostatnie misje. Soap i Captain Price
So I'm picking up a thermal spike up ahead. The gate must be somewhere over the edge.
na samobójczej misji. Naszym jedynym celem jest zabicie generała Shepherda.
Hold up. Enemy patrol. Hold your fire. Looks like Makarov's intel was solid. This is it.
Aha. O, tam dalej jakieś cywilne pojazdy.
Good. They're splitting up. Let them separate.
Wiadomo, kapitanie, wiem co robić.
This decryption code better be worth the price we paid.
Go ahead, Alpha. Riverbed all clear, over. Bravo. Sandstorm. Not much to see right now. Over. Zulu. Uh, we're starting our patrol east along the canyon, north side access road, over.
Focus on the group on the right, directly beneath us. Let's take them out first. I'll take the two on the left. On my mark. Three, two, one, mark. Just like old times.
Poszło nieźle. A, no wiadomo.
All right, we've got to take out the other group before they come back. Move. Quickly, let's move up and take the others.
Zaraz za tobą, kapitanie.
I'm in position. Take the shot. We don't have much time before they find the bodies.
Changing.
Let's keep moving. Here we go.
Kopy.
Lock up here.
To co oni mają?
Disciple four, Oxide, what's your status, over?
A C R jakieś. E, no wektorsko.
Disciple four, Oxide, do you copy, over?
Dobra.
Go.
Hey, I'm not getting anything from Disciple four at the North Ridge Road. Could be a bad trans, be a bad transmitter.
Got two tangos down below.
Okej.
Let's go.
Dobra. Zaraz za Price'em. Moi drodzy Państwo, zapraszam do dyskusji, bo to jest otwarta sprawa po dziś dzień.
Tango up ahead. Do not engage.
Dlaczego konkretnie Shepherd nas zdradził?
Patrol coming our way. Go left, quickly.
W jaki sposób moglibyśmy mu zaszkodzić? Aż tak, że nas wybił.
Let them pass.
Znaczy nie wszystkich oczywiście, tak?
Butcher seven, Oxide, we've lost contact with Disciple five.
Ale
Probably just the sandstorm that's rolling in or a bad transmitter. Send the team to check it out.
no trochę tego leci.
Over. Roger that, Oxide. I'll send Vincent and Lance.
Ja wolę też tutejszą, także zapraszam do
Butcher seven out.
Take out the guard having a smoke.
dyskusji z tym Shepardem, nie?
We'll wait for him to move along.
Natomiast poczekamy, myślę, poczekamy. Mm. Y, Dlatego też y, druga sprawa to taka, że myślę, że akurat to lepiej zrobione jest tu niż w M W dwa tysiące dziewiętnaście, gdzie Kompania Cieni to jest po prostu kompletnie prywatna y, organizacja wojskowa P M C. No tutaj to są po prostu amerykańscy żołnierze, tylko że centralnie na usługach Shepherda, taki jego własny, własny oddział doborowy, powiedzmy.
Easy now.
Dobra.
Two tangos in this corridor. Hold your fire and stay to the left.
Wiadomo, kapitanie.
Disciple five, Oxide. Give me a sit rep, over.
No spokojnie. Wystarczy podążać za Price'em i wszystko powinno być dobrze.
So, we've got two tangos with tac lights coming down the stairs under that red light dead ahead. I'll take the one on the right.
Nice one.
On my mark. Three, two, one. Clear. Go.
To oczywiście by wszyscy u-, usłyszeli w promieniu dwustu metrów w tej jaskini, ale...
Disciple six, we've lost all contact with Disciple five. Check it out, over.
Top of the staircase. He's mine.
Roger that, Oxide. We're on the catwalk heading to the steam room. Stand by.
Jaki gruby głos. Fotę zrobimy dla Andrezja.
Disciple six, go dark. Breach and clear.
Go. Get ready.
Door charge planted.
O kurwa, wiedzą o nas.
Ready to breach. Hit it. Breaching, breaching. Foxtrot Alpha, sweep left. Search pattern Echo Charlie. Go. Door area clear. Check your corners.
Ledwo ich widzę.
Go loud! Open fire!
They're here. Open fire!
They're Oscar Mike.
Żyjesz jeszcze? Dobra.
Got it.
No. Widzicie, to też jest moim zdaniem mega oryginalne w tej części, że walimy, oh shit. Walimy do amerykańskich żołnierzy normalnie, żeby przedostać się do Shepherda. Nie widzę ich. Wsparcie, no już. Kurwa, nie widzę ich, czekaj. No tak, tu widzę jeszcze mniej.
Tango down. Target twelve o'clock.
I saw him, I saw him. He's down.
Cover me.
Kopy.
Disciple nine, your rear guard just flatlined. Not possible. We just cleared that area. Nobody's there. That's right. Priority items and burn the rest. Fire teams just delay them until we're ready to pull out.
Grab a riot shield. We'll need cover out here.
Przyjąłem.
Oxide, we have unauthorized personnel on the catwalk. I repeat, we have unauthorized personnel on the catwalk. Yes.
Target neutralized. Take point with the riot shield.
Dobrze, kapitanie.
I'll take care of any resistance.
Oxide, Disciple nine, we've got hostile contact approximately fifty meters from the nest. Over. Terminate with extreme prejudice.
Dobra, Price go załatwił.
All personnel, be advised. We have two enemy foot mobiles on the catwalk heading to the crow's nest.
Good night.
Good night. Good night, appetite.
He's down.
Dzięki.
We're clear. Move in.
Butcher one five, rendezvous at the nest and prepare to escort Gold Eagle to the L Z.
Gold Eagle must be Shepherd. We're running out of time. Let's go. Got a foot mobile.
Tak jest.
He's Oscar Mike.
Changing, changing.
They're using shields, use frags.
Przyjąłem. Mamy z lewej kontakt. Kurde, nie widzę go. Dobra, tam był. Yo, ale jebło.
Target neutralized.
Okej, kapitanie. Price! Price! I'm behind you. No się wczujmy w Soapa też.
Target twelve o'clock.
Price! Enemy inbound. <laughs> Nie, to akurat nie jestem najlepszy w naśladowaniu McTavisha. Anders jest lepszy.
Butcher two, moving to the sector perimeter back.
O nie! Jeszcze więcej tych śmieci. Kapitanie, chwileczkę, rzucę tam najda.
They're using thermal through the smoke. They're digging in. Shepherd must be close. We have to break through.
Contact northwest.
Draw their fire through the smoke. Watch the flanking routes.
Kopy! Moving!
Target neutralized.
Jeszcze kolejni.
Tango down. Contact south. Cover me.
Kopy.
Oxide Butcher five actual, I got a severed jet cord. We're gonna need ten mics to get the trunk rig and the E D C primed, over. Negative.
Gold Eagle wants those charges hot in less than three mics.
O!
Get it done.
Zamknęli się.
Out.
They've sealed the control room. Get a frame charge on the door.
Już? Dobra. Jadziemy. O mój Boże!
All units be advised, this is Gold Eagle. The site has been compromised. I'm executing Directive one one six Bravo. If you're still inside, your service will be honored.
O Jezu, ale wychlali tutaj tej sody.
Shepherd out.
Dobra.
Override the door controls. Hurry!
Skrzypce w tle. Yy, tak. O! No tak.
Keep moving! This place is gonna blow!
Ach.
Excalibur, this is Gold Eagle. Fire mission. Target package Romeo. Danger close.
That's within a hundred meters of your position, sir.
That's not a suggestion. Send it.
Roger. Fire mission, danger close.
Incoming! Get down! Get down!
No to dobrze, że byliśmy jeszcze w jaskini.
Shepherd care about danger close.
Bez kitu.
Let's go! Stay close and follow me! To the west, so go!
No właśnie, tak chciałem najpierw Hammera zniszczyć już do reszty.
Sir, sandstorm activity is picking up here. It's too risky for flight op.
Understood. Head for the tunnel. We'll take the Zodiacs.
Yes, sir.
Dobra, enemy tangos. Kompania cieni to elita, nie będzie łatwo. No. Pytanie, co ja jej rzucę? Fraga. Changing, changing. Czekaj, ja może trochę... No właśnie, bo to może wybuchnąć wszystko. Kapitanie, kapitanie, proszę się odsunąć. Dobra. Jeszcze któryś? Tak. Jeden magazynek nam został do Wektorska.
Head for the tunnel! He's getting away!
Kopy.
Shepherd mentioned Zodiacs. There must be river access nearby. Let's go!
Dobra.
This is for the record. History is written by the victor.
Is filled with liars. If he lives and we die, his truth becomes written and ours is lost. Shepherd will be a hero, because all you need to change the world is one good lie and a river of blood. He's about to complete the greatest trick a liar ever played on history. His truth will be the truth, but only if he lives and we die.
O, i ostatnia misja.
Just around the corner, come on.
Kopii. O, widzę, żeśmy się
So get on the boat.
doładowali troszeczkę. Siup. Dobra, jadziemy. Okej. Ta, ta misja nigdy nie należała do najbardziej realistycznych na świecie oczywiście. Ale wciąż jest mocno, nie? No i ja to jestem w stanie na przykład grze wybaczyć, jeżeli jest dobra, tak? Oczywiście. No, tylko się tutaj nie zajebać, tak? No widzę, że tutaj ogółem Soap z Uzikiem więcej y, zadaje obrażeń niż y, całe A C sto trzydzieści marynarka wojenna Stanów Zjednoczonych. Przez te jaskinie, wiadomo, staram się. Tak, Soap z Uzikiem to powinien być kill strike.
Stay clear of open areas.
Wiadomo, trzymamy się bliżej tutaj ścianek. To powinien być kill strike za dwadzieścia pięć killi, nie Moab.
Steer clear of that chopper. Go, go!
Tylko kurde Soap z Uzikiem na pontonie.
Right, go right! We gotta lose them! Shake them off! Right! I'll focus on driving the boat. I'll keep them suppressed.
Dobra. O kurwa. O to niedobrze, to niedobrze.
Go, go, go!
No nie uciekł, kurwa, dwieście metrów jeszcze trafił. <laughs> O nie! No dobra.
Stay clear of open areas. So, dodge that helicopter.
Da.
R P Gs on the bridge!
Okej, teraz poszło gładko.
Get past that little bird before his guns spin off.
Jakie killstrike'i.
We got a chopper on our six. Take evasive maneuvers. Left, left.
Staram się. W lewo, dobrze, było w lewo.
Steer clear of that chopper. Go, go.
Left, left! Rapids up ahead! It's gonna get rough. Hang on!
Okej. Jakoś to leci jeszcze. Cudem jakimś. Kompletnym kapitanie, trzymaj się, bo widzę, że miota tobą niemiłosiernie. No chyba na plecach mamy typów, ale pewny nie jestem. Okej. O nie.
Avatar one, give me a sit rep, over. I am Warhorse five one, standing by. Payload down for Copy that, Warhorse five one.
Stabilizuję. Kurwa.
Be advised, we're coming in hot. Roger, dropping the hatch. Keep it about thirty knots and watch the vertical clearance.
Dobra. Ugh. O nie.
Crew, Gold Eagle is on board.
Go!
We're out of here.
Hold it steady!
Uh, crew, we got a sandstorm at twelve o'clock.
Steady!
We're taking a long way around. Hang on.
Steady!
Okej. I to akurat dobrze zmienili w remasterze, że walnął go z granatnika. No nic. Ładowańsko. No i przed nami Big Showdown, że tak powiem. Jeden z największych w historii gier F P S. Let's do this. Zabij Sheparda z rozkoszą. Rzuca nami, jakbyśmy wypili całą flaszkę. No to ostro musiało być, tyle wam powiem. Tutaj typy z kompanii cieni. Niektórzy przeżyli. Ten do nas strzelić próbował, ale nie ma amunicji. No jest i Shepard. No chodź. No chodź.
Five years ago, I lost thirty thousand men in the blink of an eye. And the world just fucking watched. Tomorrow, there will be no shortage of volunteers, no shortage of patriots. I know you understand.
Dobrze. Kapitan Price walczy. Ale musimy go wspomóc. No ale niestety lekko nie jest. Maszuj F. Właśnie to robię. Ech, myszkę naprostować. Dobra. I tak oto kończą się losy naszych bohaterów. Albo jednak nie.
So. So.
Please. <coughs> Please, please.
It'll hold for now. Come on, get up.
I thought I told you this was a one-way trip.
Looks like it still is. They'll be looking for us, you know.
Nikolai, we gotta get Soap out of here.
Duh. I know a place.
Tak jest. Moi drodzy Państwo, co ja Państwu mogę powiedzieć, no. Gra historyczna, absolutny klasyk. Muzyka, grafika jak na tamte czasy, motion capture, historia. To jest wszystko dziesięć na dziesięć po prostu. Wszystko jest absolutnie dziesięć na dziesięć. Jest Captain Price, jest, jest Soap, jest Ghost. Wszystkie najbardziej ikoniczne moim zdaniem postacie. No oprócz, wiadomo, Reznowa, Masona, Woodsa, ale to nie ten timeline. Więc no, jest sierżant Foley, jest Dan, jest Ramirez. Moi drodzy Państwo, no nie ma drugiego takiego F P S, a przynajmniej nie ma takiego drugiego Call of Duty, gdzie skala wydarzeń byłaby po prostu przeprowadzona e, tak szeroko. No, widzieliście kiedyś jakąś grę, gdzie był centralny atak na Stany Zjednoczone, taki centralny? No, ja widziałem tylko w Bad Company dwa i stał się on off-screen. No nie? Więc tam pomijam oczywiście strategię i tam jakieś inne y, gry z, z innych gatunków. Więc tak, moi drodzy Państwo, rozmach, y, tempo, akcja, postacie, charakter development, prawda, powrót kapitana Price'a, przecież ile w tej grze jest tych ikonicznych misji, praktycznie każda jest na swój sposób ikoniczna, tak? Y, Raz, że powraca kapitan Price, y, dwa, że y, misja Nic po rosyjsku, przecież ona się odbiła echem na całym świecie swojego czasu, tak? Trzy, zdrada generała Sheparda, co też było za pierwszym razem, jak w to graliśmy, to było wow, what the fuck, o mój Boże, jak do tego doszło, no nie? Więc, więc wszystko, wróg mojego wroga ta misja, też przecież coś pięknego. Krótko mówiąc, no jest to F P S wszechczasów, jakże wystawiam ocenę jedenaście na dziesięć i chyba jest to jedyny F P S i w ogóle gra, której wystawiam jedenaście na dziesięć.
Więc no, prawdopodobnie, może yy, jedna, po prostu jedna z moich ulubionych gier wszechczasów, tak? Bo na przykład w takiego Stalkera grałem jeszcze częściej i świetnie się tam odnajduję, też to jest jedna, Stalker Czyste Niebo, jedna z moich ulubionych gier ever, no nie? I stawiam go tak mniej więcej obok M W dwa, no ale nie można tych dwóch gier porównywać przecież, no nie? No, przecież rozmach w ogóle, wiecie, nie, nie ta liga, no. Więc tak, do dzisiaj uważam, że jest to najlepszy F P S yy, współczesny, współczesnej yy, wojny, jaki powstał. No oczywiście gunplay, feeling strzelania i realizm w M W dwa tysiące dziewiętnaście jest lepszy, no to bo wiadomo, no przecież ten, technologia idzie z czasem, nie? Ym, coraz bardziej, coraz bardziej. No i akurat tam się postarali, jeżeli chodzi o, o, o gameplay, jeżeli, znaczy gameplay, jeżeli chodzi o H U D, jeżeli chodzi o bronię, o feeling strzelania, no to oczywiście, że M W dwa tysiące dziewiętnaście zwycięża chociażby samymi odgłosami tych broni, które są no po prostu realistyczne, tak? Yy, niż te. Natomiast, yy, natomiast no to, to, to tylko to, co jestem w stanie sobie wyobrazić. No i że grafika lepsza, tak? Więc no. Mm, więc tak. No moi drodzy państwo, no to to był dla mnie zaszczyt móc pokazywać wam tą grę na kanale. E, I przechodzimy do M W trzy już niebawem. Myślę, myślę, że jakoś tak zrobimy sobie przerwę, nie wiem, dzień, dwa, żeby też za szybko się ta trylogia nie skończyła. No i z M W trzy pociśniemy sobie. Jak to wstawię przy, we wtorek, myślę, że w czwartek, piątek pojawi się pierwszy odcinek z M W trzy. No nic, dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście. Jeszcze raz mówię, to była dla mnie czysta przyjemność nagrywać to dla was. Pozdrawiam Andrzeja Z i przede wszystkim pozdrawiam wszystkich teraz nowych subskrybentów, których doszło wielu, z czego zauważyłem przez właśnie robienie serii z Call of Duty. I jesteście tutaj po content z Call of Duty, nie ma sprawy chłopaki, ja jakby Call of Duty to jest y, gra pasja moja, więc to się możecie spodziewać y, zawsze jakiś, to nawet jak skończymy, prawda, jakiś y, let's play, to zawsze y, jeszcze mogą być vlogi czy coś w tym stylu. No i tak. No i mój, <laughs> o Jezu, jak go bije bezlitośnie ten kolos. Ruski bysior po prostu. No nic, moi drodzy państwo, mówił Mastersu piętnaście. Trzymajcie się, do zobaczenia, yo!